Dziś Gazeta Wyborcza atakuje mnie za użycie sformułowania krótkiego tfu przy interpelacji, która dotyczy placu imienia Pawła Adamowicza. I krótka historia. Z fragmentu Alei Jana Pawła drugiego wydzielono fragment plac, który nazwano Plac Adamowicza. W Szczecinie mamy koalicję. Piotr Krzystek, dawniej kandydat Platformy, obecnie sympatyk Szymona Hołowni i jest razem w koalicji z Platformą Obywatelską, z Koalicją Obywatelską. I w dwa tysiące siedemnastym roku, w tym miejscu, o którym teraz opowiadam, stał, do dwa tysiące siedemnastego roku stał pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej, na którym był wielki napis Armii Czerwonej wdzięczny lud Szczecina. To do dwa tysiące siedemnastego roku nie przeszkadzało panu Piotr, Piotrowi Krzystkowi, chociaż rządzi tu już cztery kadencje. I mamy miejsce, gdzie stał obrzydliwy pomnik zdrady. I dzisiaj to miejsce nazywa się, tak jakby na złość tym wszystkim ludziom, którzy walczyli o likwidację tego pomnika, Plac imienia Pawła Adamowicza, czyli plac imienia człowieka, który również, co prawda w Gdańsku, składał kwiaty pod pomnikami sowieckich okupantów. Trzykrotnie już podejmowaliśmy próby zmiany nazwy tego placu. Między innymi zebrałem podpisy w ramach inicjatywy, obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej. Proponowaliśmy różne nazwy, między innymi Sprawiedliwych wśród Narodów Świata, bądź Konfederacja, czy wówczas to jeszcze partia Korwin chyba, proponowali plac Pogoni Szczecin. Za każdym razem te propozycje przepadały, no bo wiadomo, oni mają większość. Ale gwarantuję, że dojdzie w Szczecinie kiedyś do tego, że ta nazwa ze Szczecina zniknie. I to jest oczywiste, każdy normalny człowiek powinien uważać, że atak na prezydenta Adamowicza, prezydenta Gdańska, to coś najbardziej skrajnie godnego potępienia, jak każdy agresywny atak. I każdy powinien współczuć rodzinie tego człowieka. I ja osobiście uważam, że ten, który dokonał tego zamachu, powinien odpowiadać na, no, jak najbardziej surowo. A jaka jest najbardziej surowa kara? Jest to kara śmierci. W Polsce jej nie ma. Niedługo być może będzie wprowadzone, będzie wprowadzona bezwzględna kara dożywocia. Czyli tak, że ten człowiek już nigdy nie powinien wyjść na wolność. I moim zdaniem taka kara właśnie w tym przypadku, w przypadku każdego zabójstwa z premedytacją powinna obowiązywać. Drodzy Państwo, Gazeta Tfu Wyborcza może sobie opluwać ludzi, którzy mają inne zdanie.
Ale ja Pawła Adamowicza nie oceniam przez pryzmat zamachu na niego. Powtarzam, bardzo współczuję rodzinie. Oceniam go przez pryzmat polityczny. I również przez pryzmat polityczny oceniała go Gazeta Wyborcza. Oceniali go politycy Platformy Obywatelskiej, skrajnie go krytykując. Więc człowiek, który w polityce miał bardzo, bardzo sporo do wyjaśnienia, nie powinien być patronem polskich ulic, skwerów, placów. Nie tylko w Szczecinie, ale również w innych miastach. Na przykład w Warszawie czy w Inowrocławiu wiem, że e, tak upamiętniono tego człowieka. Jeśli chcą w Gdańsku go upamiętniać, proszę bardzo, to był ich prezydent. Co on ma wspólnego ze Szczecinem? Kompletnie, kompletnie nic. I będziemy walczyć dalej o to, żeby zmienić tę nazwę i kiedyś do tego doprowadzimy. Pozdrawiam.